Wolne sądy to po prostu ochrona obywatela przed możliwą samowolą władz. W końcu konstytucja to nie jest dokument, który ma gwarantować pewne prawa rządzącym, ale powinien gwarantować pewne prawa obywatelom. A na straży tych praw muszą stać wolne sądy. I tu nie chodzi wyłącznie o wolne sądy, chodzi także o samych sędziów. Dlatego, że Montesquieu, ten właśnie od trójpodziału władz, napisał kiedyś: nie patrzcie wyłącznie na to, jakie są prawa, patrzcie, jacy są sędziowie. W związku z tym od sędziów będzie bardzo wiele zależało od ich odwagi, od ich determinacji, czy będą gotowi, ażeby wykorzystywać wolne, wolność swoich sądów, czy też będą ulegać naciskom władz. Niestety naciskom, które nowe prawo w Polsce obowiązujące tym władzom daje taką możliwość. To rzecz bardzo groźna, bardzo groźna dla po prostu funkcjonowania państwa i dla przyszłości naszego kraju.